Nowimex Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno potwierdziła, że w tym sezonie ma patent na drużyny z górnej części tabeli. Tym razem bowiem do Leszna przyjechała K K S Polonia Warszawa, będąca przed kolejką na drugim miejscu w pierwszej lidze mężczyzn. Twardo postawione warunki od początku spotkania zaowocowały zwycięstwem leszczynian osiemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu siedmiu. Największym ciosem dla przyjezdnych była pierwsza kwarta, w której Polonia długo nie pozwalała gościom na zdobycie ani jednego punktu i prowadziła nawet osiemnaście do zera. Na jej koniec wynik był jeszcze bardziej okazały, bo leszczynianie wygrali dwadzieścia dziewięć do dziewięciu. Przed przerwą to warszawska Polonia odrobiła część straty, wygrywając dziesięcioma punktami drugą kwartę. Nie starczyło to jednak na zbliżenie się do wyniku biało-czerwonych, którzy w dwóch następnych kwartach tylko powiększali swoją już i tak okazałą przewagę. W trzeciej kwarcie leszczynianie wygrali dwadzieścia do szesnastu, a w ostatniej odsłonie dwadzieścia trzy do jedenastu. Dzięki równej postawie w całym meczu, a przede wszystkim skutecznej i widowiskowej grze, leszczyńska Polonia mogła cieszyć się z kolejnych punktów dopisanych do ligowej tabeli i potwierdziła, że gra całej drużyny poprawia się z kolejki na kolejkę. Najwięcej, bo aż dwadzieścia dziewięć punktów dla Leszna zdobył Wendell Mitchell. Zawodnicy Polonii punktowali jednak równo, bo dwucyfrówki zdobyli również Karol Kankowski, Daniel Soroka, Szymon Ryżek i Hubert Pabian. Z czternastoma punktami na koncie po dziesięciu spotkaniach Nowimex Polonia zajmuje jedenaste miejsce w Bank P K O pierwszej lidze mężczyzn.